Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, tu Ola Żelazo. Witam Was serdecznie na 131. Żelaznym Poranku. Wiecie, co się dziś będzie działo? Dziś chwytamy w dłonie ciężary, mogą to być hantelki, mogą to być butelki z wodą, coś, żeby było obciążenie. Będziemy ćwiczyć na ramiona, na górne partie tułowia, po to, żeby mieć dobrą postawę, żeby były mięśnie, żeby zapobiegać osteoporozie, żeby było nam przyjemnie i żeby poczuć, że te mięśnie ramion mamy wszyscy. Szykujcie hantelki, ja mam 2-kilogramowe ciężarki i ruszamy z naszym żelaznym porankiem. 3, 2, 1, start, let's go! Ha! Hantelki sobie czekają, a my zrobimy szybką rozgrzewkę. Zaczynamy od marszu, a jeśli jest dużo energii i chęci, to od delikatnego truchtu. Aha, musimy troszeczkę podnieść nasze tętno. Musimy się rozgrzać, bo o to w tym wszystkim chodzi. Jeszcze troszkę. Truchtamy sobie, oddychamy, uwypuklamy klatkę piersiową. Jest nam po prostu dobrze. Zaczyna nam być dobrze, bo będzie jeszcze lepiej. To nasz żelazny poranek, nasze ćwiczenia, które mają zadanie między innymi wprowadzić nas w dobry nastrój i mam nadzieję, że właśnie tak będzie. Zatrzymamy się i marsz z wysokim unoszeniem kolan i już taką fajną pracą ramion, z wyprostowaniem, niech już triceps zacznie pracować, biceps. Aha, pracujemy dzisiaj na górną część tułowia, na ramiona, plecy, klatkę. 4 i 3 i 2 i 1. Połącz ręce na wysokości klatki piersiowej i będziemy robić skręt, zbliżając łokieć do przeciwległego kolana. Wydech, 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 wydech. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pochylimy się na lekko ugiętych nogach, wyciągniemy kręgosłup, ramiona przed siebie i ściągamy łokcie. Wydech, wydech, wydech. Jeszcze chwilkę. Tak, żeby poruszyć łopatki na naszych plecach i żeby ten ruch był jak najobszerniejszy. Wydech. Jeszcze chwilę. Podciągnij pępek pod kręgosłup. 4, 3, 2, 1. Zostań w takim półprzysiadzie. Wyciągnij ramiona do góry i z wydechem połącz pod udami. Wdech i wydech. Na lekko ugiętych nogach. Wdech i wydech, wdech i wydech. Wstań, ręce na zewnątrz i zacznij krążenia łokciami do tyłu. Ramiona na wysokości barków. Uwaga, zmiana kierunku do przodu. Dobrze, fajnie. I całe ramiona, obszerne krążenia. Do przodu. 3, 2, 1 i do tyłu. 4, 3, 2, 1. Mamy to, mamy rozgrzewkę. Bierzemy hantelki. Moje hantelki są 2-kilogramowe i przechodzimy do ćwiczeń. Ustaw jedną nogę z przodu, druga nas podpiera z tyłu i zaczynamy boksowanie. Aha, jeszcze takie rozgrzewkowe, ale mając ciężary w rękach, to nie muszą być hantelki, to mogą być butelki z wodą, to mogą być warzywa, owoce. Chodzi o to, żeby ciężar był taki sam w dwóch dłoniach. No i dzięki temu ciężarowi fajnie będą pracować mięśnie. Wzmocni się gęstość kości. Aha, zwiększy się. Przeciwdziałamy osteoporozie. No i przyspieszamy metabolizm. Im więcej mięśni, tym będzie on szybszy. I jeszcze 8, boks, 6, 5, 4, wow, 3, 2, 1. Doskonale, wow, już zaczęły pracować mięśnie. To pomału krążenia barkami do tyłu, marsz. Dobra, i przygotowanie do kolejnego ćwiczenia będzie to wiosłowanie. Robimy skłon na lekko zgiętych nogach i przyciągamy hantelki do bioder, mocno pociągając łokcie do góry. Wydech. Tak jak chcielibyśmy złączyć ze sobą łopatki. I wydech. I jeszcze troszeczkę. Nie nadwyrężaj szyi, patrz delikatnie w dół, przed siebie. I łokcie wysoko, wysoko. Jeszcze chwila. Połącz łopatki, pępek do kręgosłupa, wydłużone plecy, uwypuklona klatka piersiowa. 6, 5, pomału w dół. 4, super, 3 i 2 i 1. Opuść ramiona i podnosimy się. Zostawiamy hantelki przed sobą i będziemy teraz pociągać jednym, drugim ramieniem do góry i dwa razem. Takie wiosłowanie, takie przesuwanie hantelek wzdłuż tułowia. Wydech i oba. <laughs> Świetnie. I jeszcze tak troszkę powiosłujemy. Chcę, żeby dzisiaj górna część tułowia, nasze ramiona, barki i plecy poczuły naprawdę moc. Dużo mocy. Bo przecież to lubimy. <laughs> Napiszcie mi pod filmem w komentarzu, jak już skończymy ćwiczyć, czy lubicie ćwiczyć na górne partie i czy nie zaniedbujecie ich, bo wiem, że dziewczyny to tak czasami zapominają o tym, że mamy bicepsy, tricepsy, mięśnie naramienne, a o nie też musimy dbać. Wydech, wydech. Jeszcze trzy takie powtórzenia pojedynczo, pojedynczo. Wydech, wydech i zmieniamy. Raz zaczynamy prawą, raz lewą, żeby była i synchronizacja, no i fajna koordynacja ruchów. Hop i wydech, wydech. Dobra, czas na bicepsy. Troszeczkę rozluźnienia. Znowu dłonie przed sobą, palce do przodu i zaczynamy zginać ramiona pojedynczo i dwa razy podwójnie. I dwa. I znowu pojedynczo. Hop. I raz, dwa. I jeszcze pojedynczo. Łokcie blisko tułowia. Tutaj ruch zachodzi tylko w stawie łokciowym. Zgięcie. I raz, i dwa. Aktywny brzuch. Trzymamy sylwetkę wyprostowaną. Całe ciało też tutaj jest, pracuje, musi właśnie trzymać tę postawę, natomiast ruch tylko w stawie łokciowym. Wydech, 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 wydech. Nie ruszamy szyją. Ja tylko czasami na Was zerkam, ale Wy patrzcie w jedno miejsce. Na siebie też możemy patrzeć. I jeszcze. Aha. Prawa, lewa, obie, obie, lewa, prawa, obie. I ostatni raz. Prawa, lewa, obie, obie. Doskonale. To co? Skoro mamy biceps, to zrobimy triceps w opadzie tułowia. Łokcie blisko boków tułowia, ramiona zgięte i będziemy prostować prawą rękę, hop, lewą rękę i dwa ramiona naraz.
I dwa. I znowu ruch zachodzi tylko w stawie łokciowym i tutaj jest praca przy wyproście. I prawa. Łokcie nie zmieniają swojego położenia. Obie. Obie. Super. Lewa. Prawa. Oba ramiona. Oba. I czujecie moc? U mnie jest już tyle poweru w rękach, że fajnie, lubię to, <laughs> naprawdę. Lewa. Wyprost do końca. Im bardziej wyprostujemy, tym lepsza praca mięśni trójgłowych ramienia. Raz, dwa, oba, oba, lewa, prawa, oba ramiona, oba, jeszcze dwa powtórzenia, prawa, lewa, oba ramiona, oba i lewa, prawa, oba. Przytrzymaj teraz wyprostowane ręce. Jest moc w tricepsie. U mnie na maksa. Zginamy, prostujemy tułów, prostujemy ramiona. Chwila relaksu. Maszerujemy <laughs> krążenia barkami do tyłu, do przodu. Ustawiamy teraz hantelki przed sobą i robimy wznosy do wysokości barku pojedynczo i uwaga, podwójnie. Znamy ten ruch. I teraz piękna praca mięśni naramiennych. Angażujemy również klatkę piersiową. Jej, jaką ja już mam zadyszkę. Wow, jeszcze troszkę, ale nie poddajemy się. Ćwiczymy do końca. Hop, hop i przed siebie, przed siebie i prawa, lewa, przed siebie, przed siebie i lewa. Delikatnie zgięte łokcie, przed siebie, przed siebie, prawa, lewa, super, przed siebie, przed siebie i lewa, prawa, przód, przód i prawa. Wiem, co czujecie, ja czuję to samo. Jest moc, bardzo fajna moc. Nie przestajemy, ćwiczymy do końca, nie poddajemy się. I góra, góra. Jeszcze trzy powtórzenia. Góra i razem dwa, dwa i prawa, lewa, oba ramiona, oba, ostatni raz lewa, prawa, oba ramiona, oba ramiona, opuszczamy. Wow!
Czy u Was dzieje się to samo, co u mnie? Czyli naprawdę full, full mocy. Dzisiaj wszystkie ćwiczenia na stojąco. Także fajnie. Jeszcze raz ręce przed sobą. Będziemy robić biceps i takim łukiem przenosimy ramiona na górę, łączymy i opuszczamy. Tak zwane arnoldki. Mocny ruch, wielostawowy, no i fajnie angażuje dużo mięśni, bicepsy, naramienne. Aha, o to chodzi. I dół, bach, góra, opuszczamy i dół. Hop, hop, hop i hop. Mamy ten ruch, no to powtarzamy. Pamiętajcie, żeby tutaj tułów utrzymywać nieruchomy, nie kołyszemy się do przodu, do tyłu, na boki, hantelki nad głowę. Jeszcze 3 powtórzenia. Jej! Raz i dwa, aha, i trzy. Hej, o to chodzi. Ustawimy się teraz w opazie i będziemy robić wznosy ramion. Góra, góra i oba. Oba. I jeszcze góra do boku, góra do boku i oba ramiona. Oba. Mamy to? No tu jest też dużo mocy. Piękna praca pleców. Góra, <laughs> góra i oba ramiona. No to jest mocne ćwiczenie, już je bardzo czuję. Mam nadzieję, że Wy również. To jeszcze 3 powtórzenia. Góra, góra. Dają radę mięśnie. Góra i góra. Góra. I uwaga, ostatnie powtórzenie przed nami. Góra, góra. I raz, dwa, opuść, wyprostuj się, kochani. Odkładamy hantelki, chwilkę się rozluźnimy. Wow, jakie teraz ręce są mięciutkie. Przybliż ramię do klatki piersiowej, złap za ramię, rozciągniemy bark. Spójrz w stronę za barkiem ręki wyprostowanej. Wow, jestem ciekawa, jak Wam było podczas dzisiejszych ćwiczeń, a przede wszystkim jak Wam jest teraz już po tych ćwiczeniach. Druga ręka. Mocno przyciągnij do klatki piersiowej.
Tak jest. Połącz teraz dłonie za kością krzyżową, zrotuj barki na zewnątrz, otwórz klatkę, podciągnij kość ogonową pod siebie, żeby nie zapadać się w odcinku lędźwiowym. Chwilę wytrwaj. Oddychaj, uspokajamy oddech. Rozpleć dłonie, prawa ręka do góry, zegnij i złap za łokieć, opuszczając mocno ramię w dół, tak żeby dłoń poszła wzdłuż kręgosłupa. Triceps też popracował solidnie. Wow! <laughs> Dociskaj do łokcia. I druga strona. Łapiemy za drugi łokieć, znowu przesuwamy dłoń wzdłuż kręgosłupa, ramię blisko ucha i dociskamy łokieć. Pięknie, pięknie, pięknie. Opuszczamy, przenieś teraz ramiona do przodu, palce skieruj w dół, złap za palce i tak przyciągnij palce do siebie, żeby tutaj ta przednia część ramienia cała się ładnie rozciągała. Przedramię, ramię, biceps, nadgarstek. Są uśmiechy na buziaku? Mam nadzieję, że na wszystkich buziakach. Możecie głośno odpowiedzieć. Są? Tak, są! Mam nadzieję, że właśnie tak jest. Druga ręka, palce w dół, dociskamy na dłoń. Tak, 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 tak. Barki rozluźnione. Super. O to chodzi. Opuszczamy ramiona i takie trzy obszerne krążenia barkami do tyłu. Trzy obszerne krążenia barkami do przodu. Jeszcze przód i tył. Przód i tył. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wreszcie możemy to powiedzieć, że mamy to! Woo, woo, woo! 131 żelazny poranek za nami! Jak Wam było? Przechodzimy dalej do ćwiczeń? Czy na razie kończymy i wrócimy do siebie jutro albo troszeczkę później? Mam nadzieję, że tak. Ja jestem na macie, czekam na Was. Do zobaczenia. Dzięki za dziś. Zostawcie komentarze, kciuk jak się podobało. Subskrybujcie mój kanał, udostępniajcie, będzie mi szalenie miło. Do zobaczenia, buziole. Mua, pa! Woo! <laughs>